Siemanko, siemanko, z tej strony Zbrojnik Ancistrus. Moi kochani widzowie, witam Was serdecznie u mnie na kanale na hodowli zbrojników. Posłuchajcie, dzisiaj akurat nadarzyła się fajna okazja i chciałbym Wam pokazać, jak właśnie reagować w takiej, a nie innej sprawie, jeśli coś się dzieje ze zbrojnikami. Mamy tutaj świetny, idealny, książkowy przykład, który pokazuje, że nasze zbrojasy coś zaczyna się z nimi dziać nie tak. Opowiem Wam dzisiaj o tym filmie. To na pewno będzie dla Was pomocne. Jak będzie Wam się podobał filmik, zostawcie łapkę w górę, komentarz, bo to jest naprawdę mocny film, który pomoże Wam w hodowli zbrojasków. Podpowie Wam, żebyście nie musieli właśnie tracić zbrojników, tylko mogli sobie dobrze je prosperować, żeby jak największą ilość, żebyście mieli i mogli je odchować. No to zaczynamy. Słuchajcie, dzisiaj z rana przyszedłem sobie, jak zawsze, sprawdziłem sobie automatyczny podajnik. O, już nie ma pokarmu, prawdopodobnie już się skończył wczoraj akurat wieczorem. I mówię, ach, to sobie wrzucę ręcznie, zobaczę, jak małe zbrojaski sobie jedzą. Wsypałem karmę, o dziwo patrzę, a tutaj nie wszystkie zbrojniki schodzą na dół do jedzenia. Mówię, o, to już jest znak, że coś się dzieje nie tak. Więc postanowiłem poczekać jeszcze kolejne 20 minut, zobaczyć, które jedzą, które nie jedzą. No i zauważyłem, że połowa ich je, druga połowa nie chce podchodzić chętnie do jedzenia, a kolejne z tą drugą połową w ogóle nie podchodzą do jedzenia, siedzą na szybie, wyglądają tak, zobaczcie sobie. O, mają lekko przebarwione przezroczyste brzuszki, lekko, powtarzam, czyli jeszcze jest pokarm w ich brzuszkach. Tutaj jest słaba jakość tego nagrania akurat, ale o, może widzicie sobie, ten po lewej jest ok, ten po prawej nie. Zobaczcie, ten drugi, zobaczcie też, te dwa wyżej. One właśnie nie podchodzą już do jedzenia i zobaczcie, jak to szybko wszystko postępuje. W ciągu, ja wiem, 12 godzin. Ostatnim razem, jak tu byłem, jadły wszystko, było 12 godzin temu. Było wszystko ok ze zbrojnikami. Prawdopodobnie skończył się również liść katepangu, którego muszę tutaj dołożyć na antybakteryjne działanie. Więc postanowiłem nie wahać się dłużej. Szybciutko wziąłem, spuściłem ze 112 litrów 30 litrów wody. Uzupełniłem tą wodę mniej więcej taką samą temperaturą, jaka była w akwarium. No i postanowiłem dodać złoty środek, jakim jest FMC.
FMC podałem w ilości na 112 litrów 1 ml. pH było 7,7, lekko podskoczyło. Teraz mamy 7,6 u małolatów. I zobaczcie sobie. Podałem ten środek i teraz czekamy. Czekamy, aż środek zacznie działać. Małe zbrojacki znowu zaczną ochoczo podchodzić do jedzenia. Może to potrwać do 12 godzin. Jak szybko zareagujemy, takie małe zbrojniki prawie że w 100% uratujemy. Jeśli byśmy zareagowali 2 dni później, prawdopodobnie nie mielibyśmy już na co reagować, bo małe zbrojnicy zostałyby tak wytępione, że po prostu nie miałyby szans na przeżycie. Dalej. Jeśli myślimy, że to może być pasożyt, to nie jest pasożyt. Pasożyt tak szybko nie postępuje w temperaturze 25 stopni Celsjusza, bo tutaj mamy akurat 25 stopni Celsjusza. Tak szybko postępują bakterie. Bakterie, które momentalnie niszczą nasze całe środowisko w akwarium. Najbardziej nieodporne są właśnie małe egzemplarze zbrojników. Dlatego mam tutaj podejrzenia w 90%, że są to bakterie. Dlatego od razu z automatu podałem FMC. Do 12 godzin nic się nie dzieje, dlatego warto, ale to warto właśnie młodym rybkom sprawdzać często. Karmicie, podchodzą do jedzenia, jest wszystko ok. Nie karmicie, no już jest znak, że na pewno, ale to na pewno coś się z nimi dzieje. Zobaczcie sobie, tutaj wszystkie akurat sobie konsumują, ale te, co są na szybach już sobie tak nie konsumują, a wręcz przeciwnie, trzymają się na uboczu. Widzicie tutaj? Te wszystkie rybki dadzą radę, one wyżyją po prostu. Tylko mówię, kwestia jest tego, że przeatakowała ich bakteria. Nie sprawdzałem nawet tego pod mikroskopem, bo z mojego doświadczenia wynika, <laughs> że to jak mówię, 90% jest to bakteria. Jeśli jest to pasożyt, on tak szybko nie postępuje w ciągu 12 godzin, bo cykl rozwojowy chociażby wiciowca w temperaturze 25 stopni, one nie rozwiną się w ciągu 12 godzin. Nie są w stanie. Tam chyba bodajże jest około 14 do 16 godzin w takiej temperaturze. Jeśli by to była temperatura 27 stopni, 28 stopni, no to cykl rozwojowy wiciowcy trwałby w ciągu 6 godzin. A tutaj nie ma takiej możliwości. Tak jak Wam mówię, temperaturkę mamy 25, tak jak jest tutaj na urządzeniu. I czekamy teraz, są efekty tego.
Że choroba próbuje zebrać żniwo, ale po prostu oszukaliśmy przeznaczenie i zobaczymy, jak to będzie wyglądać po kolejnych 12 godzinach. Ja dzisiaj z rana nakarmiłem, trochę zjadło, resztę posprzątałem. Trochę jeszcze również tych odchodów zostało, ale jak wiecie sami, nie jesteśmy w stanie wszystkiego ściągnąć. Zobaczymy. Za 12 godzin tu przyjdę i zobaczymy, czy coś pomogło tutaj. Bo 12 godzin, 20, przepraszam, 4 godziny, tak do 30 godzin małe zbrojasy są w stanie wytrzymać, ale jeśli dłużej nie dostaną pokarmu, takie małe nasze złote przyjaciele po prostu odejdą z tego świata i nie będziemy mogli im w żaden sposób pomóc. Słuchajcie, tu jak jest zapalone światełko, przy podaniu lekarstwa FMC, to światełko najlepiej weźmy i wyłączmy. Ja również tutaj wyłączę to światełko, jak tylko zakończę film, który dla Was nagrywam. No zobaczcie sobie, małe zbrojasy szukają jedzenia, szukają, szukają, ale tak mówię, te bakterie postępują i one, jak osiadają w jelitach, one szybko zbierają swoje żniwo. Czym szybciej zareagujecie, tym szybciej jest duża szansa, że wasze zbrojniki wam wyzdrowieją, a jak to przejdą, no to już będą, wiadomo, odporniejsze na bakterie. Jeśli chodzi o to, o ich tempo wzrostu. Teraz tempo ich wzrostu się zahamuje, bo muszą wrócić do pełnej rekonwalescencji, czyli do pełnego zdrowia. Zobaczcie sobie, tutaj one sobie siedzą na... Wszystkie są tutaj zbrojaski właśnie zarażone tą bakterią. Jeśli dojdą do pełni zdrowia, pełna zdrowia dla takich małych zbrojasków to jest minimum 2 tygodnie takiej rekonwalescencji, ponieważ ich organizm musi na nowo zacząć funkcjonować i dlatego teraz im będzie trzeba podawać fajny pokarm, delikatny, lekkostrawny. Także Artemia idzie w ruch, bo musimy ich troszkę podtuczyć przez te 2 tygodnie i już teraz nie będą tylko siedziały na suchym. Artemia już będzie dawać możliwości. Zobaczcie sobie. Tamten już jest prawie że w agonii. Jemu prawdopodobnie już nie pomożemy. Zauważyłem tu takich 5, może 6 sztuk, które już są tak zainfekowane, że im nie jesteśmy w stanie pomóc. No niestety, tak jak Wam mówiłem, są braki, będą spadki, dlatego trzeba szybko reagować. Pamiętajcie, u zbrojasków czym szybciej zareagujemy, tym szybciej ich wyleczymy.
To jest takie motto dla naszych kochanych zbrojników Ancistrus. Także przy tej chorobie, przy początku tej choroby, jaką jest wywołanie przez właśnie te bakterie tej choroby, młode zbrojaski jak tylko zaczynają na to chorować, one jeszcze podchodzą do jedzenia, one jeszcze próbują zjeść, no ale te bakterie tam w nich się namnażają i dlatego one do pewnego stopnia jedzą, potem przestają, a jak widzicie, że jedzą, nie jedzą, chcą jeść, nie chcą jeść, to szybciutko trzeba podać lekarstwo. Nie ma na czym się zastanawiać, nie ma co słuchać, że ktoś wam będzie opowiadał takie rzeczy. Pamiętajcie, ja tutaj wam w tym filmiku opowiedziałem, w jakiej temperaturze to wszystko się dzieje, w jakiej temperaturze się nie dzieje, chociażby wiciowce. Musicie na to zwrócić fajną i szczególną uwagę. Te zbrojaski przestały dawać odchody, a ich brzuszki po prostu robią się przezroczyste. Musicie zwrócić na to szczególną uwagę, jeśli chcecie po prostu, tak jak mówię, uratować nasze małe szkraby. Także w następnym filmiku będę, mam nadzieję, pokażę Wam już wyleczone małe zbrojaski, które przetrwały to wszystko i dadzą sobie radę. Także zapamiętajcie ten widok. Tak wyglądają właśnie zbrojaski. No i zobaczymy następnym razem. Za 12 godzin nagram Wam kolejny filmik. Oczywiście puszczę Wam w kolejną środę, gdyż, tak jak Wam mówię, mam dużo obowiązków i na razie nagrywam filmy tylko na środę. To samo dzwonił do mnie właśnie znajomy właśnie z YouTube'a, Paweł z Poznania. Pozdrawiam Cię oczywiście serdecznie. Pytał mnie, dlaczego nie nagrywam. No właśnie dlatego nie nagrywam, Paweł, że mam dużo obowiązków, dzwoniliśmy, rozmawialiśmy. W każdym bądź razie będzie tego więcej. Już jak tylko skończy się lato, to będziemy słać na masową skalę super jakościowe filmy. Pamiętajcie, róbcie tak, jak ja Wam mówię, tylko pamiętajcie, musicie przede wszystkim zawsze wiedzieć, od czego zacząć. Pasożyty, pamiętajcie, w 25 stopniach nie rozwijają się tak szybko. Mówię tu o wiciowcach. Jeśli to byłyby nicienie, również szybko nie zbierają tak wielkiego żniwa u zbrojników, bo nicienie potrzebują przynajmniej miesiąca, żeby zacząć zbierać żniwo.
W ciągu 12 godzin są to bakterie Aeromonas i Pseudomonas. Także dziękuję serdecznie za wysłuchanie mnie i zapraszam na kolejne moje filmy. Tak jak Wam mówiłem, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, to dzięki temu to mnie wszystko motywuje i dzięki temu mogę robić Wam kolejne filmy, bo idzie zasięg, który oczywiście tak bardzo pomaga dotrzeć do większej ilości naszych cennych hodowców. A taki bonusik dalej, zaraz Wam pokażę, co jest z tymi moimi gubikami. Zobaczcie sobie tutaj, jedna z panienek jest już w ciąży. Jeśli chodzi o gubiki, to jest ta niżej. O, ta panienka tutaj płynie. Wiecie co, wziąłem sobie lupę, ona tutaj podpłynęła do jedzenia, wziąłem sobie lupę, sprawdziłem na jej odbyt i zauważyłem, że są małe, małe gubiki. <laughs> Jak to zrobiłem? No, to jest bardzo dosyć proste. Tutaj rybki przypływają, jak są głodne, ale przed chwilą dawałem, to nie są głodne. No i biorę sobie lupę i sobie powiększam i sprawdzam przy odbycie, jeśli mają już widać tam oczka, no to znaczy, że ona już jest zapłodniona, już tylko czekać, aż będzie rodzić. Wsadziłem ją 20 czerwca, zrobiłem to przy jednym gościu, który u mnie akurat był. I widział to i zobaczcie, z zegarkiem w ręku będą rodzić mi się małe, bo ona już jest zaciążona. Ta druga, nie widziałem, żeby cokolwiek jakieś młode były. Tutaj mamy samiczki gubika, które są tak grube, ale jeszcze nigdy nie współżyły razem z samcami. Napchane są mega, ale to mega napchane są ikrą. No i oczywiście, o patrzcie, zobaczcie, kogo tutaj znalazłem, złapałem. Przy okazji na filmiku, przepraszam Was serdecznie, ale muszę zlikwidować tych typów dwóch. Bo tych typów tu nie powinno być, to są ślimaczki, zatoczki. Wsadzimy je szybciutko gdzie indziej, a gdzie indziej to znaczy do tego akwarium. O, niech tam sobie wpadają, bo tutaj jest kolcobrzuch. O, zobaczcie, przepłynął, zobaczył, że ślimaczki wpadły. Tu jest kolcobrzuch i on sobie tutaj radzi, on sobie tutaj siedzi, on tu sprząta z tych ślimaków. Zobaczcie, ślimaki pouciekały wszystkie, <laughs> bo zobaczyły, że nie jest niebezpieczeństwo, także Zaczęły sobie dawać radę. O, zobaczcie, tutaj to samo. Tak właśnie powstaje bakteria Aeromonas i Pseudomonas. W tym akwarium to samo się stało. Tutaj też również dodałem lekarstwa, ale nie będę już Wam nagrywał, co tutaj się działo. Tutaj są dorosłe zbrojniki, także tutaj sobie na spokojnie dadzą radę. Z tym akurat nie ma najmniejszego problemu. Wracając do gubików, zobaczcie, jakie napchane są samice. Wszystkie są grubiutkie, pełne ikry. Tutaj wystarczy tylko po prostu dać samca. Prawdopodobnie ta dziewczyna, jak nawet jak zajdzie w ciążę, to prawdopodobnie wydaje mi się, że chyba urodzi i zdechnie, bądź po prostu pęknie. Jest tak nabita ikrą, że z mojego doświadczenia wynika to, że jak są tak nabite, to rzadko kiedy u mnie przeżywają, no bo mam wodę kranową, także nie jest miękka, także ciężej im się rodzi. Także dziękuję Wam serdecznie jeszcze raz za oglądanie. Samców jest coraz mniej, bo zmieniło dużo ich miejsce zamieszkania. Poszły sobie gdzie indziej. Także dziękuję Wam serdecznie za wysłuchanie mnie i zapraszam na kolejne moje filmy. Tak jak mówię, za 12 godzin nagram, co słychać u moich zbrojacków. Będziecie mieli okazję zobaczyć. Trzymajcie się, Zbrojnik Ancistrus, do następnego. Cześć!